Z komuną jak z gangreną. Jak się tej zarazy nie odetnie od razu, to gotowa zakazić cały organizm. I taki los czeka Sejm w wolnej ponoć Polsce. Po wyborze Włodzimierza Czarzastego na marszałka przyszła kolej na następnego towarzysza, Marka Siwca, który zostanie szefem kancelarii. No tylko patrzeć, jak z sejmowych ław znów popłyną dźwięki międzynarodówki. Ekspres Plus, Rafał Patyra, jedziemy.
Rekomendacja nowego marszałka Sejmu sprawiła, że Marek Siwiec ponownie obejmuje jedno z kluczowych stanowisk w parlamencie – kierownictwo Kancelarii Sejmu. Za chwilę parę zdań o przeszłości Siwca. Dramatyczna sytuacja szpitali, zamykane oddziały i gigantyczny deficyt finansowy w Narodowym Funduszu Zdrowia. Wszystko odbija się na pacjentach. Dziś prezydent rozmawiał o tym z prezesem Naczelnej Rady Lekarskiej. W Plusie opowiemy też, jaka była konsekwencja pewnej kłótni na pasach w Zawierciu. A nasz reporter sprawdził, jakie są ulubione słowa dzisiejszej młodzieży. Do końca listopada trwa słynny już plebiscyt na młodzieżowe słowo roku.
Nowy marszałek Sejmu wprowadza swoje porządki. Włodzimierz Czarzasty zarządził zakaz sprzedaży alkoholu w budynkach należących do kancelarii Sejmu. Zapowiedział także przywrócenie porządku z kilometrówkami. A to nie koniec porządków. Nowym szefem kancelarii Sejmu ma zostać kolega Czarzastego z komunistycznej PZPR, towarzysz Marek Siwiec.
Nowy marszałek Sejmu swoje rządy rozpoczął z buta. Poza zakazem sprzedaży alkoholu w Sejmie i kilometrówkami Włodzimierz Czarzasty wprowadził do Sejmu Marka Siwca, byłego prezydenckiego ministra w kancelarii Aleksandra Kwaśniewskiego oraz szefa BBN. Głównym motywem tej decyzji ma być doświadczenie byłego polityka SLD, którego nie sposób mu odmówić. Karierę polityczną zaczynał bowiem już w 1977 roku, kiedy wstąpił do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, czyli na 6 lat przed dołączeniem do komunistów przez samego Włodzimierza Czarzastego.
Opinie polityczne na temat pana Marka Siwca oraz innych osób, powiem szczerze, mnie nie interesują. Interesuje mnie sprawczość, podejmowanie decyzji, konsekwencja.
Jak wynika ze wspomnień byłych współpracowników oraz funkcjonariuszy ówczesnego Biura Ochrony Rządu, Marek Siwiec miał być specem od organizowania życia towarzyskiego Aleksandra Kwaśniewskiego, z którego były prezydent słynie. Marek Siwiec jest także bohaterem skandalu, kiedy to parodiował papieża Jana Pawła II. Zdaniem marszałka Sejmu nie ma problemu, bo Marek Siwiec miał rozmawiać o tych wybrykach z Ojcem Świętym, ale szczegółów marszałek Sejmu unikał. Nie wszyscy jednak bagatelizują przeszłość Siwca.
Trzeba pamiętać, że na tych komunistów teczki są w Moskwie cały czas. To jest zagrożenie dla bezpieczeństwa. Ja nie wiem, co na Marka Siwca jest w Moskwie, ale on współpracował.
Komisja Regulaminowa Sejmu zaopiniowała pozytywnie kandydaturę Marka Siwca na szefa Kancelarii Sejmu.
Zadłużone szpitale, odwoływane zabiegi, zamykane kolejne oddziały i placówki służby zdrowia. No słowem obraz nędzy i rozpaczy. W działania władz państwa mających za nic życie i zdrowie Polaków wpisuje się choćby wojewoda mazowiecki Mariusz Frankowski, który chce ograniczyć godziny pracy jednego z zespołów ratownictwa medycznego w Przasnyszu. Tragiczną sytuację stara się teraz ratować prezydent Karol Nawrocki.
Pałac Prezydencki i spotkanie Karola Nawrockiego z prezesem Naczelnej Rady Lekarskiej Łukaszem Jankowskim.
Politycznymi. Informowaliśmy pana prezydenta o problemach komunikacyjnych i braku dialogu ze strony Ministerstwa Zdrowia. Przekonywałem pana prezydenta do tego, żeby zwołać pewien szczyt dla ochrony zdrowia.
Przedstawiciele Naczelnej Izby Lekarskiej nalegają też na spotkanie z premierem Donaldem Tuskiem. Na razie bezskutecznie.
Pan prezydent zaproponował zorganizowanie szczytu medycznego. Ten szczyt medyczny odbędzie się 5 grudnia o godzinie 10 tu w Pałacu Prezydenckim.
Sytuacja Polskiej Służby Zdrowia jest zła. Brakuje pieniędzy na planowane zabiegi, zamykane są kolejne oddziały w placówkach służby zdrowia. Pierwszy przykład z brzegu. W powiecie przasnyskim decyzją wojewody mazowieckiego Mariusza Frankowskiego z Koalicji Obywatelskiej od 1 stycznia w miejscowości Jednorożec czas pracy ratowników będzie skrócony z całodobowego do tylko godzin dziennych.
Już teraz jednostki Straży Pożarnej dysponowane są do zdarzeń, do których czas przyjazdu zespołów ratownictwa medycznego jest wydłużony. A co stanie się, gdy Wojewódzki Plan Ratownictwa Medycznego zostanie wdrożony?
Udało się już zebrać kilka tysięcy podpisów do wojewody, ale jak na razie Frankowski nie chce wycofać się ze swojego kuriozalnego pomysłu. Nie zmienił tego nawet dramat 32-letniej kobiety, u której w poniedziałek doszło do nagłego zatrzymania krążenia. Z powodu wydłużonego czasu dojazdu zespołu ratownictwa medycznego jej życia niestety nie udało się uratować.
Niecodzienna sytuacja w Zawierciu. Przechodzących na pasach przechodniów zaatakował niespodziewanie kierowca jednego z aut. Zarzucał pieszym nagłe wtargnięcie na zebrę. Wywiązała się z tego niezła kłótnia.
Po sprzeczce auto odjechało na krótko. Kierowca osobówki zawrócił i z impetem wjechał na chodnik, po którym szła trójka ludzi. Potrącił kobietę i jednego z mężczyzn, a następnie odjechał, nie udzielając pomocy poszkodowanym, którzy ostatecznie trafili do szpitala. Sprawca na szczęście został zatrzymany przez policję. Okazał się nim 39-letni mieszkaniec Zawiercia. Trafił do tymczasowego aresztu. Grozi mu 15 lat pozbawienia wolności, a nawet maksymalnie dożywocie. Śmiertelny atak żywiołu w chilijskiej Patagonii. Burza śnieżna zaskoczyła zagranicznych wspinaczy, którzy wyszli w wysokie partie gór. Ofiary śmiertelne to dwóch turystów z Niemiec, dwóch z Meksyku i jedna posiadająca brytyjskie obywatelstwo. Zamieci i porywy wiatru dochodzące do 200 km na godzinę omal nie kosztowały też życia kolejnych 5 turystów, którzy zostali odnalezieni przez ratowników.
Uwaga, uwaga! W plusie też zaraz się rozpada. Trzeba być gotowym i na śnieg, i na deszcz, a dodatkowo na mokre żarty słonia dowcipnisia. Parasol w dłoń i jedziemy.
Na jednym z balkonów w Warszawie nietoperze postanowiły ogrzać się w dość zaskakujący sposób. W plusie dalsza część historii, po której traci się buty. Nasza pięściarka Agata Kaczmarska awansowała do wielkiego finału Pucharu Świata, a to nie koniec dobrych wiadomości ze świata kobiecego boksu. Już jutro w Grodzisku Mazowieckim startuje kolejna odsłona Mrowna Jazz Festival. Na scenie wystąpią czołowi polscy jazzmeni. Wydarzenie to również niepowtarzalna okazja, by poznać tajniki gry na perkusji.
Niezwykłe odkrycie archeologiczne w Gościkowie Paradyżu w województwie lubuskim. Doszło do niego podczas przebudowy klasztoru cystersów. Badania pozwoliły odkryć masowy grób usytuowany na skraju dawnego cmentarza.
Archeolodzy odkryli szczątki co najmniej kilkunastu osób, kobiet, mężczyzn i dzieci.
Grób masowy zawierający szczątki przynajmniej kilkunastu osobników w bardzo dramatycznych pozach, wskazujących na taki bardzo tragiczny charakter tej mogiły.
Jak dodał Arkadiusz Michalak, grób może mieć związek z epidemią albo z wydarzeniami wojennymi. Co ciekawe, szkielety leżą nieregularnie, na plecach, na boku lub na brzuchu. Trwają badania nad ustaleniem tego, kim byli ludzie pochowani w masowym grobie. Cmentarz przy klasztorze działał od XIII wieku. Chyba wszystkim dobrze znana jest baśń o kocie w butach. Nikt się jednak nie spodziewał, że współczesną kontynuację pociągną nietoperze. Konkretnie warszawskie nietoperze, które na jednym z balkonów przy ulicy Klaudyny przed zimnem schroniły się w butach. Właściciel, wychodząc na balkon, nie krył zdumienia niespodziewanymi gośćmi. Zadzwonił po straż miejską, która przetransportowała około 20 nietoperzy w bezpieczne miejsce. Zwierzętami zajęli się specjaliści z lasów miejskich. Aha, mężczyzna, który odnalazł nietoperze, oddał swoje buty, by ułatwić ich transport.
To będzie samotna podróż pełna przygód i niebezpieczeństw. Główna bohaterka brytyjskiego thrillera Tornado nie cofnie się przed niczym. Gra idzie o dużą stawkę. Musi odzyskać skradzione złoto i przy okazji zawalczyć także o siebie.
What do you want?
It's blowing through.
Akcja thrillera Tornado rozgrywa się w pogrążonej w chaosie Szkocji w końcu XVIII wieku. Życie tancerki Tornado zostaje wywrócone do góry nogami, gdy wędrowna trupa jej ojca zostaje brutalnie zaatakowana przez gang dowodzony przez Sugarmana. Dziewczyna poprzysięga zemstę i wyrusza w samotną podróż, by odzyskać skradzione złoto i zawalczyć o swoją przyszłość. Czy uda się wyrównać rachunki i ukarać niebezpieczny gang? Przekonamy się w piątek. Wtedy film trafi do polskich kin.
シアルなの。
Organizowany w Szklarskiej Porębie nasz festiwal to wielkie święto lokalnego folkloru i górskiego ducha. To właśnie tutaj co roku spotykają się miłośnicy gór, himalaiści, jaskiniowcy, pisarze i fotograficy. Trzecia edycja wydarzenia, podobnie jak poprzednie, zapowiada się interesująco i ma być wypełniona licznymi niespodziankami. W programie m.in. warsztaty i strefa aktywności górskich, projekcje filmowe oraz inspirujące prelekcje i dyskusje. Festiwal rozpocznie się w piątek i potrwa do niedzieli.
O, okpa, tuf, twin. Kto by pomyślał, że to słowa z języka polskiego. No dobra, młodzieżowego polskiego, co robi jednak różnicę. Wszystkie te wyrażenia trafiły na listę 15 nominowanych do Młodzieżowego Słowa Roku 2025. Nawet młody duchem Mateusz Nowak niektóre z nich słyszał po raz pierwszy. Ciekawe, jak poradzą sobie z nimi nasi widzowie.
Sigma. To było młodzieżowe słowo roku 2024. Oznacza one osobę pewną siebie, odnoszącą sukcesy i niezależną. Ostatnio poznaliśmy nominację do Młodzieżowego Słowa Roku 2025. Jest ich 15. Wszystkie mam tutaj, w tej srebrnej czapeczce. I dziś warszawiaków ze znajomości tychże słów przepytam. Na początek zobaczmy nominacje. Zostawię je na ekranie nieco dłużej, żeby każdy z Państwa mógł się z nimi zapoznać. Ile z tych słów znacie? Szacun czy klasa trudne nie są, ale z innymi można mieć już problem. Spory problem. To są nominacje na Młodzieżowe Słowo Roku. Wylosuje Pani jedno i zobaczymy, czy Pani będzie wiedziała, co to znaczy. Ja sam często nie wiem.
Bo się nie interesuję tej sprawie.
Co Pani tutaj ma?
Frekaj.
Friki. Wie Pani, co to znaczy?
Nie.
A to po prostu ktoś lub coś dziwnego. Słowo z języka angielskiego. Lecimy dalej.
67, 6, 7, 6, 7, 6, 7.
Czy wie Pani, co to znaczy, co to jest?
Kiedyś coś mi się obiło, ale nie wiem.
Ja też nie wiedziałem. Do dziś. To chłopak, który ten trend dziwnych ruchów zapoczątkował. I tak to trwa. 6, 7! Wzięło się to od piosenki rapera Skrilla, który wspomina o 67 ulicy. Potem była mowa o koszykarzu LaMelo Ballu, który ma 6 stóp i 7 cali wzrostu. I tak to 6-7 czy 67 wśród młodzieży funkcjonuje, a o co chodzi, nie wiadomo.
6-7. Dobra, to nie wiemy.
W zgadywanie młodzieżowych słów zabawili się też nasi piłkarze.
Skibidi. Skibidi. I don't know what that means.
Wszyscy mówią o tym, ale nikt nie wie, co to oznacza. I to jest najśmieszniejsze chyba w tym. Szpącić, a coś zepsuć, coś takiego.
Brawo, Lewy. Forma nie tylko na boisku, ale wracamy na ulicę Warszawy.
Slay.
Wie pani, co to znaczy?
Nie.
A z takim słowem się w ogóle pani spotkała kiedyś?
Nie.
No to doskonale. W sensie ten slay oznacza doskonale.
Klasa.
Wie pani, co to znaczy?
No klasa, no to znaczy być takim classy, to znaczy, nie wiem, mieć taką klasę, to znaczy nie emanować takim kiczem, powiedziałabym.
Można to pewnie tak ująć. Widać, że pani w młodzieżowych kręgach się obraca. Co pani ma tutaj ciekawego?
Goat.
Goat. Czy wie pani, co to znaczy?
Koza, ale...
Nie, no człowiek. Cristiano Ronaldo jest GOAT.
Jeżeli chodzi o piłkę nożną.
Tak.
Czyli taki najlepszy, pana zdaniem.
Tak, najlepszy.
A pan co ma?
Ja mam bro.
Co to bro?
No, że kumpel, kolega.
Pan to dopiero jest gołtem młodzieżowych słów. Które z nich wygra? Głosować można do 30 listopada. To tuf opcja, a dla głosujących szacun. Dobra, koniec materiału. Okpa!
Ale materiał trzeba przyznać klasa. Końcówkę tygodnia przysypie nam śnieg. Pokryje głównie województwa podkarpackie i małopolskie. Do tego będzie zimno, najwyżej 3 stopnie. <laughs> Brr. W piątek cały kraj znajdzie się pod chmurami. Szans na słońce żadnych. Na Podkarpaciu obficie popruszy śnieg. Nad morzem spadnie deszcz ze śniegiem. Do tego powieje chłodem na termometrach od 1 do 3 stopni. Sobota przyniesie już trochę słońca i przeważnie umiarkowane zachmurzenie. Na Podkarpaciu utrzymają się opady śniegu. Na termometrach najwyżej 3 stopnie. W niedzielę biały puch spadnie na głowy mieszkańców Mazowsza i Podlasia. Sucho i bez opadów tylko na zachodzie. Zimno od 0 do 3 stopni. Słodko-gorzki dzień dla polskiej koszykówki. Niespodziewane zwycięstwo w rozgrywkach Eurocup zanotował Śląsk Wrocław, który przybliżył się do awansu z grupy. Zawiodła za to Legia. Poległa z Rytasem Wilno i skomplikowała sobie sytuację w Lidze Mistrzów.
Walka na żyletki. Tym zdaniem można podsumować starcie w hali Orbita. Śląsk musiał wznieść się na wyżyny swoich możliwości, ale ostatecznie pokonał faworyzowany Bahçeşehir Stambuł 99-91. Triumf nad zespołem kapitana polskiej kadry Mateusza Ponitki pozwolił wrocławskiej ekipie wskoczyć na piątą pozycję w grupie. Daje ona awans do 1/8 finału rozgrywek. Zrobiła to. Aktualna mistrzyni świata Agata Kaczmarska po raz kolejny udowodniła swoją dominację, meldując się w wielkim finale Pucharu Świata. Nasza pięściarka w półfinale pewnie pokonała Kazaszkę Dianę Magułajajewą wynikiem 5-0. Jej przeciwniczką w czwartek w walce o złoto będzie Hinduska Pooja Rani, czyli brązowa medalistka tegorocznych Mistrzostw Świata. Warto wspomnieć, że polska delegacja zapewniła sobie również 3 brązowe krążki podczas zmagań w Delhi. Roger Federer, triumfator 20 turniejów wielkoszlemowych, znajdzie się w tenisowej Galerii Sław. Poinformowały o tym władze International Tennis Hall of Fame, czyli organizacji decydującej o tym, kto zasłużył na takie wyróżnienie. No i bez wątpienia szwajcarski tenisista zasłużył po stokroć. Federer zdobył 103 tytuły ATP i przez 310 tygodni zajmował pierwsze miejsce rankingu ATP. Ceremonia włączenia Szwajcara do Galerii Sław odbędzie się w sierpniu przyszłego roku.
Słońca może u nas za dużo teraz nie ma, ale za to mamy słonia. I to jakiego? Prawdziwego dowcipnisia. Wystarczy na moment spuścić go z oka, a on takiej okazji nie przepuści, a już szczególnie lubi robić kawały dzieciom.
Proszę słonia, niech sobie słoń inną ofiarę znajdzie, bo jak sobie z dzieci żarty robić będzie, to nikt już po słonia Trąbalskiego Juliana Tuwima sięgać nie zechce i słuch po słoniach zaginie. Chyba że od czasu do czasu pokaże jakiegoś program dzisiaj, ale to raczej nie dzisiaj.
Czy Polsce grozi wojna? Akty dywersji w Polsce i Europie. Dramatyczna sytuacja w ochronie zdrowia.
Ten i inne dramaty omówi pewnie Miłosz Kłeczek i jego goście. Zapraszamy już za chwilkę, a Ekspres wróci do Państwa jutro o 16:55. Do zobaczenia.